Wymień wszelkie wkłady atramentowe z niskim poziomem atramentu lub bez atramentu na oryginalne wkłady HP lub wkłady HP Instant Ink. Najpierw włącz drukarkę. Otwórz pokrywę dostępu do wkładów atramentowych. Poczekaj, aż karetka przestanie się przesuwać i wydawać odgłosy. Naciśnij wkład atramentowy, który chcesz wymienić, aby go zwolnić, a następnie wyciągnij wkład prosto. Wyjmij wkład atramentowy z drukarki i odłóż go na bok w celu oddania do recyklingu. Więcej informacji na temat recyklingu zużytych wkładów HP można znaleźć na stronie hp.com/recycle. Wyjmij nowy wkład atramentowy z opakowania. Pociągnij za pomarańczową wypustkę, aby zdjąć opakowanie z tworzywa. Spowoduje to prawidłowe odsłonięcie otworu wentylacyjnego na górze wkładu atramentowego. Obróć w lewo pomarańczową nasadkę na spodzie wkładu atramentowego, aby ją zdjąć. Nie dotykaj styków w kolorze miedzi ani portu atramentu. Ich dotknięcie może powodować zatkanie, błędy atramentu i nieprawidłowe połączenie elektryczne. Zainstaluj wkład zamienny w odpowiednim gnieździe. Dopasuj kolor etykiety do odpowiedniej kropki koloru na karetce. Wsuń nowy wkład atramentowy do gniazda. Następnie dociśnij go, aż zatrzaśnie się na miejscu. W razie potrzeby wymień wszelkie pozostałe wkłady atramentowe. Zamknij pokrywę dostępu do wkładów atramentowych. Drukarka jest gotowa do użycia.